Drogie wagi. Robimy tutaj czytanie pod tytułem Zaglądamy w rok 2025. Jakie macie energie dla związków, singli, nowe relacje, przyjaciół, rodzinę, praca, kasa, biznes, zdrowie, karta główna, co najtrudniejsze, najłatwiejsze. Wyzwanie roku, osiągnięcie, plus, minus, rada, ostrzeżenie, niespodzianka. Taki, kochani, tutaj przekaz. Takie oczywiście czytanie, kochani, też możecie sobie zamówić po prostu u mnie poprzez priv, linki do mojego profilu czy do grupy z opiniami, tam wszystko, kochani, macie w opisie. Tutaj i dzięki Wam oczywiście za komentarz, za polubienie. No i cóż, przechodzimy tutaj do tematu. Najpierw związki. Co dla związków? Single. Zrobię zaraz, oczywiście. Już się pospieszyłem. <clears throat> Macie stabilne karty, mało tu jest zmian. Dla niektórych wag to będzie kusił was jakiś flirt, jakaś relacja, jakaś nowa osoba tutaj, tak? Ale wy w tym roku macie możliwość po prostu trochę przebierać, myślę, że w opcjach czy w osobach, tak? W tle, jeśli jesteście w statecznym związku, macie jakieś bezpieczeństwo, stabilizację, ale również nuda, marazm tutaj, tak? Bezpieczeństwo, zadowolenie, ale z drugiej strony trochę brak kontaktu tutaj, tak? Za słowa jakiejś takiej większej aktywności. I tu jest pokazana jakaś pokusa ze strony innej osoby, chęć czegoś więcej. I tutaj może być taki czas, że tutaj rzeczywiście logika, rozsądek, porozumienie tutaj, tak, omawianie takie szczere, dyplomatyczne różnych po prostu spraw, różnych generalnie tej kwestii oczywiście. Jest jakaś energia po prostu polotu, jakichś wyjść, wyjazdów, ekspansji, zadowolenia, energii, entuzjazmu, ale również też po prostu energia takiej współpracy tutaj, tak, angażowania się, takiej stabilizacji, stateczności. To są takie trochę karty, że być może w związku zaczynacie robić więcej kroków, zmian, działań, hobby, pasji, po prostu chcecie to do tych relacji wprowadzić, ale jednocześnie staracie się utrzymać po prostu tej umiar, komunikację, współpracę, tutaj tak, jak i zaangażowanie. Dla niektórych z Was tutaj może być jakaś pokusa i chęć skorzystania z innej osoby, z innej po prostu tej relacji w tym wypadku, bo może się trochę Wam nudzić, ale ogólnie karty są w porządku. Są takie naprawdę bardzo dobre. Single. Tu jest od razu jakaś osoba, ale trochę tak byście się czaili wokół jakiegoś osobnika czy jakiejś osoby tutaj. Tutaj jest takie coś trochę, nie wiem, czy ja chcę, czy powinnam, czy nie powinnam coś robić. Potem macie jakąś relację z przeznaczenia, bratnie dusze tutaj, tak? Są możliwe. Ale finalnie to jakaś fundamentalna zmiana. Rzeczywiście są takie karty, że wy macie szansę Porzucić to, co mieliście do tej pory, po prostu tak, tutaj, czy znaleźć jakąś osobę generalnie. Ja dołożę do tej karty ostatniej jeszcze jedną. I macie tutaj po prostu pokazaną jakąś ekspansję, tutaj duże powodzenie tutaj, tak, potencjał i macie świetne karty, żeby z jakiejś relacji, czegoś nawet takiego powolnego, statycznego, rutynowego zrobić z tego bujniejszą, ciekawszą relację, nawet podczas jakiegoś wyjazdu i wejść w stabilny, rozsądny nawet związek. Tu są transformacje na plus generalnie. Trochę tak, że w tle jest jakaś może energia po prostu wyjścia ze złudzeń, z iluzji, z jakichś rozkmin tutaj, tak? I takie poczucie, że co ja będę się nastawiała, napalała, nie wiadomo na co, jak tu i tak będzie tylko romans i po ptakach, tak? I rzeczywiście możecie postawić na takie luźniejsze, bardziej otwarte, ekspansywne tej relacje, tak? I może się okazać, że to są relacje, które mają potencjał, żeby być znacznie czymś większym, tak? Czymś lepszym, czymś ciekawszym. I tutaj macie takie ciekawe naprawdę transformacje na to wszystko. Fascynujące i ciekawe naprawdę karty, kochani, tutaj. W tym wypadku. No ciekawe. Nowe relacje, czyli jak weszliście w rok z jakąś relacją lub zaczynacie relację, co tutaj może was po prostu spotkać. O, otwartość, luz, jakiś wyjazd wspólny, aktywności, dużo rozmów, dużo kontaktu, uwag, dużo współpracy, takiego statecznego, rozwiniętego spotkania, tutaj dużo tolerancji, tutaj tak równowagi, radość, rozrywka, tutaj tak zadowolenie, towarzystwo, fajnie, miło spędzony czas, tutaj nadzieje zrealizowane, tutaj tak, jest tu satysfakcja. Dobre karty na naprawdę sympatię, bez kompleksów, pokonanie jakiejś fobii, lęków, nowy początek tutaj tak i takie porozumienie, wyrozumiałość tutaj, tak, i chęć współpracy, chęć budowania czegoś tutaj więcej. W tle tutaj może być coś takiego, że ktoś po prostu oczekuje tylko romansu, tylko ekspansji i na razie nie, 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 ja na razie żadnych takich wchodzenia sobie w życie i tak dalej, to ja nie toleruję, ja nie chcę, niech będzie tak jak jest. Ale mimo wszystko może tak być, że rzeczywiście po prostu stawiacie na taką relację bardziej luźną, otwartą i być może to jest w waszym przypadku strzał w dziesiątkę, ale co by tu nie było, rok tutaj też wam sprzyja, żeby te relacje wypracować, przepracować generalnie w coś po prostu więcej, w coś ciekawszego tutaj, tak? Więc to jest generalnie bardzo w porządku, bardzo okej. Przyjaciele.
Toksyczność, zazdrość, zaborczość, ktoś na was leci, ktoś was chce. Jest to niby logika, rozsądek, wyjaśnienie wszelkich trudnych, zawiłych, skomplikowanych spraw, ale finalnie stwierdzacie, że pewne relacje was blokują, hamują, stopują lub po prostu totalnie się nie rozwijają. Kogoś tu się trzeba pozbyć, bo tu jest zazdrość, to jest jakaś rywalizacja, zwłaszcza w tej pierwszej części, tej tak na początku bardziej, bo w tle trzeba podjąć jakieś decyzje, jakieś wybory. Bardzo dużo tu będzie sytuacji, że wy przejrzycie na oczy i zobaczcie, kto jest wam bliski, kto jest niebliski, kto jest fałszywy, kto jest szczery. Podejmiecie jakieś decyzje i może być dla was to rozczarowujące, dla was smutne, nawet może przykre, męczące, ale to są karty dobre po prostu tak, żeby pozbyć się jakichś trudnych, toksycznych po prostu wpływów tutaj, tak? Wszelkie sprawy przegadać, wyjaśnić, wytyczyć, wyznaczyć jakieś granice tutaj, tak? Przegadać sprawy, ale trochę jednak macie takie poczucie, że być może chcielibyście do kogoś, do czegoś wrócić, tak? Czy coś zatrzymać przy sobie. A tu może być po prostu z tym problem w tych przyjaźniach generalnie. Tu już jest gorzej, to są takie trochę toksyczne energie, <clears throat> ale budzi się u was intelekt, tutaj odwaga, takie po prostu, że potraficie po prostu potraficie rozróżnić chwasty po prostu od ziemniaków i tak dalej, tak? Po prostu ogarniecie temat. Tu jest okej, mimo wszystko myślę, nie masz takiej porażki. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Rodzina, kłótnie z ojcem, z mężczyzną, spory, afery. Tu jest poddanie, mam tego dosyć. No sytuacja rodzinna, mieszkaniowa po prostu tak was bardzo męczy. Tu jest dużo lęków, niepokojów, trosk, nie wiadomo na czym się stoi, brak poczucia bezpieczeństwa, zagubienie, brak kontaktu, konflikty, milczenie. Boże, tu mogą być nawet spory, że po prostu, nie wiem, rozstaliście się z kimś, wychowujecie dzieci samotnie, ktoś ma nałogi, ktoś ma dziwne, dziwne poglądy religijne, moralne, etyczne, o Jezu. Ten rok waszą sytuację domowo-rodzinną tutaj tak wytrąca z równowagi, burzy. Tu macie dużo jakiegoś poddawania się, rezygnacji, odpuszczania jakichś zmian. Nie wiem, chcecie poprawić kontakt z ojcem, z jakąś relacją, czy nawet może z dziećmi, tutaj tak byście się bardziej wycofywali, poddawali. Tu może być dużo takiej blokady, zamknięcia na jakieś po prostu zmiany. Tu się wam nie układa, ale jesteście trochę w tle po prostu takiej energii spokoju, dystansu, zaradności tutaj tak, że wy sami ogarniacie wszystko tutaj też, tak, potraficie sobie ze wszystkim poradzić, ale mimo wszystko tutaj są pokazane po prostu problemy i sprawy domowo-rodzinne wam się totalnie nie układają. To są jakieś iluzje, zagubienia, lęki, jakieś obawy, niepokoje, dużo jakichś takich trosk tak naprawdę, zawiłych, skomplikowanych sytuacji i te kontakty mogą być bardzo słabe. Tu uwaga na spory po prostu z kimś i niedogadywanie się z jakąś po prostu stroną czy osobą. Tu jest ciężko. Tu jest ciężko. Praca.
O, tu za dużo wyciągłem. Lęki, troski, niepokoje, strach o swoją pozycję, o swoją pracę. Obawy, niepokoje, być może praca na nocną zmianę, przemęczenie tej, tak, martwienie się bardzo mocne tej, tak, być może się jakoś zadręczacie, udręczacie czymś tej, tak, lub się boicie po prostu takiej sytuacji. A potem jest pokazane, że się układa wszystko finalnie na waszą korzyść tej, tak, pozytywnie, tak, tutaj, bardzo w porządku, tak, stabilnie, statecznie. I tu jest pokazany potem jakiś spokój, pomoc, wsparcie, być może jakaś oferta, propozycja. Dobre karty, żeby potem stopniowo przy pomocy nawet innych osób, innych ludzi tutaj, tak, i dzięki zapałowi, entuzjazmowi, energii do działania po prostu zmienić tą pracę, zmienić tą robotę i potem gładko po prostu przechodzicie do relaksu, do ulgi tutaj, tak, do zadowolenia i zaczynacie konstruktywnie bardzo po prostu działać, żeby to życie przebudować. W tle macie rzeczywiście jakiś rozwój, porozumienie tutaj, tak, wyrozumiałość, wsparcie być może osób na pozycji, na stanowisku i może ewentualnie trochę chaos informacyjny, dużo informacji, wieści, plotek, intryg, które po prostu nie zagrażają wam lub są po prostu takie do uniknięcia, do pozbycia się tej, tak, do zignorowania i być może za dużo, za dużo po prostu rozkminiacie, myślicie, analizujecie, a wcale nie będzie tak źle. To jest pokazane potem po prostu, że wychodzicie naprawdę gładko z jakiejś po prostu tej opresji i macie tu względne bezpieczeństwo i naprawdę zadowolenie. Patrzymy na kasę. Możecie dostać awans, podwyżkę tutaj, tak, mieć wyższą pozycję tutaj, tak, większe zadowolenie, być może z urzędu, od państwa coś dostać tutaj oczywiście bardziej. To jest jakaś szansa na jakąś twórczość, rozwój tutaj, tak, jakieś kursy, przebranżowienie nawet tutaj, tak, takie rzeczy. Ale reszta roku generalnie jakoś tak was mało satysfakcjonuje. Jak macie pieniądze, kasę od jakiegoś faceta tutaj, tak, to tu może wam ktoś czegoś nie dać, odmówić, mogą być konflikty z mężem, z byłym, z eksem. Sądownie, prawnie, urzędowo coś można zyskać, dostać lub po prostu możecie liczyć tutaj po prostu na awans, ale uważajcie na obietnice bez pokrycia później tutaj, tak, jakieś może nietrafione po prostu tutaj decyzje, wydatki finansowo-materialne. I w tle macie niby umiar, rozsądek tutaj, tak, ale też trochę wprowadzenia was w błąd tutaj, tak. Dużo może być jakichś kosztów, wydatków, które nie są dla was takie do końca po prostu dobre czy potrzebne i warto to ewentualnie przemyśleć w tym wypadku. Jeśli chodzi o biznes, Lęki, obawy. No, tu niektórzy pozamykają swoje biznesy, ale tutaj dla biznesu macie kartę zaś lęki, troski, martwienie się tutaj, tak, jakieś poczucie, że kurczę, nie wyjdzie mi, nie wypali. Potem jest jakaś bezsilność, osłabienie waszej pozycji, firmy, działalności tutaj, tak, kłopoty, problemy, a potem się budzi u was entuzjazm, energia, finalnie pokonanie jakiejś konkurencji, być może nowy pomysł, nowa inicjatywa, nowy biznes tutaj się może pokazać rzeczywiście, jakiś entuzjazm, energia do działania, wiara w swój sukces, ale w tle macie po prostu trochę dużo problemów, komplikacji, blokad, konkurencji, obaw, lęków tutaj tak, walki z wiatrakami, przeciwności, nieumiejętność odnajdywania się w nowych sytuacjach, w nowych okolicznościach tutaj tak, jakieś komplikacje, ale potem finalnie udaje wam się po prostu znaleźć sobie tą odwagę, ten ogień, ten power, żeby pokonać te problemy i te ograniczenia. I finalnie macie tu szansę, żeby rzeczywiście zdobyć to, czego wy po prostu chcecie. I to już jest bardzo w porządku. No ciekawe. Jeśli chodzi o zdrowie, uwaga na jakieś choroby zakaźne, weneryczne, stany zapalne, dziwne, ale okej. Wysokie CRP, OB, tutaj tak, takie rzeczy. Oddychanie, płuca, tak naprawdę grypy, krztuśce, takie dziwne rzeczy po prostu tak. Takie sprawy płucne z oddychaniem się mogą po prostu pokazywać znacznie mocniej, ale stany zapalne bardzo duże. I tu jest pokazane wycieńczenie organizmu, zmęczenie, wypalenie, brak energii, krążenie, praca nawet serca tutaj, tak. <clears throat> Słaba odporność, że możecie bardzo dużo rzeczy po prostu chytać, bardzo mocno generalnie tutaj w tym wypadku. Na takie rzeczy powinniście zwrócić uwagę. W tle gorsze samopoczucie i sprawy dziedziczne jakieś mogą się po prostu tutaj w tym roku też aktywować. Zdrowie wam bardzo spada, do zdrowia w tym roku nie macie szczęścia tutaj. Tu jest znacznie więcej po prostu problemów i komplikacji. Warto na to zwrócić uwagę. Zobaczymy, co my mamy tutaj dalej, już do końca. Karta główna. <clears throat> Romans. Romans, strata pracy. Ktoś wam nie chce dać pieniędzy, albo ktoś wam daje za mało. Problem, żeby dostać to, czego chcecie. Zmiana pracy na gorszą. Problem ze zmianą pracy. Z kasą, z długami, z kredytem tutaj. Niewyrabianie z takimi rzeczami. Bezsilność, że utknęliście w miejscu ich potrzasku i nie potraficie tego zmienić. Problem ze zmianami. Problem może być w tym roku po prostu, że nie potraficie dokonać jakiejś zmiany. Po prostu tak, jesteście w energii trochę, że Macie jakąś taką niby stateczność, może być nuda, rutyna, rozczarowanie ludźmi, towarzystwem, otoczeniem tutaj tak, zawiedzione, niespełnione nadzieje, pragnienia, oczekiwania tutaj. Jest tu power, entuzjazm, energia do działania, ale stoicie trochę w miejscu i dużo jakichś waszych inicjatyw, po prostu tak, wydatków, kosztów, tutaj tak, takich rzeczy, czy współpraca z kimś, jakieś negocjacje mogą wam się po prostu nie opłacać. Tak to by się tu po prostu pokazywało. Co najtrudniejsze, o, odkładanie siebie i swoich potrzeb na później, tutaj tak, być może brak czasu, kasy na jakieś spotkania towarzyskie, na jakieś przyjemności tutaj, tak, spełnienie, znalezienie szczęścia, radości, dzieci w czasy, wyjazdy tutaj, tak, cieszenie się z życia, wiara po prostu, że się uda, że będzie dobrze, tak, uśmiech na twarzy, na buźce, entuzjazm, problem z pokonaniem swoich słabości tutaj, tak, odwaga, wyjście z inicjatywą po prostu, tak, zawalczenie o siebie, asertywność tutaj po prostu, tak, power i odzyskanie jakiejś takiej radości życia, takiego spełnienia generalnie tutaj, tak, takiej beztroski, luzu, tak, że się fajnie układa, tu jest to problemem. I tu macie duże bardzo też przemęczenie i ograniczone samopoczucie. W tle jest problem z jakąś osobą tutaj, tak, nie możecie rozpocząć nowego etapu w sprawach miłosno-romantycznych tutaj. Lub jesteście w ogóle jacyś tacy wypaleni, zniechęceni, zawiedzeni. Zawiedzeni wieloma rzeczami. I tu jest pokazane również zmęczenie, że macie dużo roboty, <clears throat> dużo spraw do ogarnięcia, jesteście w tym roku dosyć zmęczeni, bardzo. Co najłatwiejsze. O, wygrana, hazard, jakiś wyjazd, podróż. Tutaj jakieś spontaniczne po prostu wyjścia się mogą pokazywać, zaś wyjścia, oddalenie się od problemów tej, tak, ucieczka od jakichś komplikacji tutaj, tak, za dużo ludzi, za dużo spraw do ogarnięcia tutaj, tak, dużo też nerwów, frustracji, problemy ze współpracą, pracą w grupie też się mogą pokazywać, ale dwie karty tutaj są pokazane, że najłatwiej wam jest poniekąd po prostu wydać na luz, wyluzować, być może się bawić, ale również po prostu odciąć się i oddalić od jakichś kłopotów, jakichś problemów. W tle nowa oferta pracy, szansa na awans tutaj, tak, nie chce mi się nad czymś starać, nad czymś pracować tutaj, tak, i tutaj najłatwiej będzie wam po prostu znaleźć sobie chęć i potrzebę tutaj w kierunku nowych zmian, nowych działań, tak naprawdę jakichś tam wyjść, wyjazdów, takich generalnie rzeczy. Najłatwiej wam będzie po prostu znaleźć apetyt na życie tutaj w tym wypadku. Generalnie, mimo wszystko, że chcecie zmienić otoczenie, swój sposób życia, bycia w tym wypadku, to jest ciekawe.
Plusem jest sprytne rozegranie jakiejś sprawy tutaj, tak? Pokonanie jakichś zaległości, obciążeń tutaj tak naprawdę. Wyjście z przemęczenia, uniknięcie jakiejś katastrofy, porażki tutaj, tak? I coś runie, coś walnie, zburzy się po prostu, tak? Może być apokalipsą w waszym życiu, ale na waszym korzyść po prostu, tak? Mogą to być iluzje, plany, zawieszenie się na różnych rzeczach, po prostu tak, które i tak muszą runąć, i tak walną tutaj w tym wypadku. I to może być po prostu wam potrzebne generalnie tutaj. Wy macie w tym roku taki apetyt na swoje marzenia i pragnienia z powodu tego, że być może jesteście trochę bezsilni, bo nie jesteście po prostu przyblokowani. I tutaj możecie odkryć po prostu, że ktoś was zwodził, oszukiwał, po prostu tak tutaj, lub nie był po prostu szczery, tak naprawdę tutaj tak, wyrozumiały i sprytnie możecie pewne sprawy rozegrać tutaj, tak. Może być też coś takiego, że przestaniecie się poddawać, albo uda wam się w pewnych okolicznościach i sytuacjach mieć ciastko i zjeść ciastko. I plusem będzie, że po prostu dacie sobie radę ze wszystkimi zobowiązaniami i obowiązkami po prostu w tym roku. Tutaj. Minusem tego roku co będzie? Konflikty, kłótnie z jakimś chłopem, z jakimś facetem tutaj. Spory wokół różnych, nawet może prozaicznych, zbytecznych sytuacji tutaj tak naprawdę. Oraz po prostu minusem może być coś takiego, że za dużo pewnych rzeczy, planów mówicie pewnym osobom, którym nie powinniście tutaj, tak? I tu jest trochę takie dwie karty, skupianie się bardziej na znajomościach, bądź po prostu na sobie, co może być kosztem życia miłosno-partnerskiego tutaj, tak? W tym wypadku i to może być problem. Tutaj również po prostu minusem może być coś takiego, że ktoś wam coś obieca, ale tego nie spełni, nie realizuje. Facet, były, partner, szef, coś takiego tutaj generalnie. Ale również po prostu tutaj jakoś wasza decyzyjność, wasza zmiana w myśleniu, jakichś poglądach, decyzjach, samopoczucie może być po prostu minusem tak naprawdę. Pomoc, wsparcie, dogadywanie się z pewnymi ludźmi, osobami może być kłopotem i są również problemy przez inną osobę, inną kobietę tutaj w tym wypadku. Jest spokojny rok. Teraz mamy rady. O, to jest rada taka, żeby pojechać gdzieś, poszukać jakiejś relacji, romansu, hobby, pasji, coś, co was napełni energią, entuzjazmem tutaj, tak? Powerem, możliwościami. Ostrzeżenie przed jakimiś sprawami sądowo-urzędowymi, tutaj tak księgowymi. To mogą być jakieś problemy, że ktoś was zwodzi, oszukuje. Uważajcie, co wy podpisujecie. Jest ostrzeżenie, że macie podjąć decyzję, po prostu tak otworzyć się na jakiś rozwój, być może jakąś edukację tutaj, być może przyjąć jakąś propozycję, zacząć czegoś szukać, nowej opcji, nowej możliwości. A niespodzianką jest coś takiego, że uwierzycie w siebie, zrobicie ogromny przełom, że zawalczycie o siebie, zrobicie nowy początek w waszym życiu tutaj, tak? Uwierzycie, a nawet spełnicie jakieś tutaj swoje po prostu marzenie i to może być generalnie dla was po prostu mega tutaj pozytywne, mega po prostu konkretne.
W tym wypadku. I to jest super oczywiście karta. A w tle tutaj możecie mieć oczywiście dużo niepokojów, trosk, lęków, obaw, problemów bądź rozczarowań z bądź z powodu po prostu chłopa tutaj, tak, jakiejś osoby. Potrzeba zmiany, ale brak gotowości do jakichś zmian, które po prostu są tutaj nieuniknione, ale mogą być szansą do progresu i do rozwoju po prostu w tym roku i w waszym życiu. Tutaj tak coś tu się będzie, kochani, pokazywało. I musicie wyjść z takiej apatii, melancholii. Tu trzeba poszukać po prostu okazji, szans, powodów, żeby po prostu swoje życie bardziej zautomatyzować, tak? Żeby powrócił do waszego życia ten ogień, ten power. To jest tutaj kluczowe. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się ciepło. Pa, pa.